Dobra. Dziewczyny, spróbujcie. Mama, biegniemy naokoło. Dobra. Tak. Okej, super. Będzie bezpiecznie? Dobrze. Tata i tata. Dajcie sobie dłonie. Dobra. Nie, nie biegnij ojciec, nie biegnij, ojciec tam nie, daj spokój, zdąży. Słuchajcie, mamy trójkę dzieci, w związku z tym e, będzie to, już wam mówię, muszę sobie tylko zerknąć, Witek i Witek. Witek. Super, okej. Gdzie jest jeszcze jedno dziecko, mi się doskitrało. Jacek! Dobra, i w związku z tym, że tu kobieta, to Zosia i Zosia. Dawaj. No dobrze. Słuchajcie, w każdej rodzinie, a, a to jeszcze wiecie co, sprawdźmy. Jak powiem dzieci, to wstają dzieci. Dawaj, dzieci. Witek, dawaj. Okej. Dobra. Okej, nieważne. Dzieci to jesteście dzieci. Nie będzie, że tam Zosia czy tam Witek. Chyba. <laughs> Dobrze. W każdej rodzinie musi być zwierzak, więc mamy Azora. Azor i Azor. Słuchajcie, ale teraz tak. Jeżeli przeczytam rodzina, to pies to też rodzina, nie? To wszyscy jedziemy. Bez ostatnich. Nie, ostatnich nie wyczytałem. Ostatnie siadają. Dobra, okej. Młoda to obserwuje i młody. A teraz tak, ostatnie mi się tutaj poderwały człowieki, ale gdzie my jedziemy? Do zoo. A w zoo jest taki zwierzak, który nazywa się słoń. Podajemy sobie dłonie. Słonie. Dobra, okej. Takie wyslimowane, wyslimowane słonie, ale jest w porządku. Był piękny dzień, więc tato postanowił zabrać dzieci. <laughs> Ojciec to nie dzieci, ojciec to nie dzieci, dobra. Już by, dobra, już by karniak był, tak? Czyli yy, młody minus jeden, tak? Dobra, a ojciec, no, wyrwało ci się. Okej. Do zoo, by zobaczyć słonia. A tam słonie, kurde, wysportowane, dobrze. Dzieci zapiszczały radośnie. Tato poszedł więc do mamy, żeby obwieścić jej tę wiadomość. Dzieci bardzo się ucieszyły, a najbardziej Zosia. Zosia! Witek powiedział! Witek! Wiesz, Witek! Zabierzmy też Azora.
Azor. Jak to Azor? Ucieszył się, jak to przystało na psa i radośnie zamerdał ogonem. Machamy. Tu się, tu się, tu się zdecydowanie zmęczył. Zmęczył się, dobrze. Uwaga, jedziemy dalej. Jacek i Witek bardzo chcieli zobaczyć słonia. Rodzice przygotowywali się do wyjazdu, a Azor biegał między nogami państwa, pogoda dopisywała. Jest okej? Jest okej. Zosia postanowiła zabrać Azora na spacer przed wyjściem do zoo. Ale Witek ubiegł Zosię i, i Azor od dawna był już na dworze. E, dobra, bo tam się słoń przewrócił. Jest okej. W końcu późnym popołudniem cała rodzina, ale jest okej, zapakowała się do auta i wyruszyła w drogę. W zoo stał dumnie słoń. Rany, jaka wielka trąba, wypiszczały dzieci. <laughs> Gdzie słoń biegniesz, chłopie? E, młody, ty to w ogóle obserwujesz?
Ja już nie wiem, co tu się dzieje.
Mama uciszała radośnie piski swoich dzieci. Tata, głowa rodziny, rodziny. Ba, Azor nie pobiegł. Toż to rodzina jesteś, Azor. A, masz wyrąbane, dobra. <laughs> Okej. Azor ma focha. Opowiadał o tym, czym żywi się słoń. Dzieci słuchały zainteresowanie, tylko Azor, a jak to nasz kochany Azor, merdał ogonem, zainteresowany bardziej niż motylem słoń. Słoń!
Koniec, dwa ostatnie zdania. Zwierzęta! <laughs> Kurde. Słuchajcie, zwierzęta to jest tylko słoń i Azor. A, okej. E, chyba nie przypadły sobie do gustu po wszystkich piskach i wrzaskach radosnych rodzina pojechała do domu. Tylko słoń został tam, gdzie stał. Tak to był piękny, radosny dzień dla wszystkich. Taty, <laughs> mamy, Witka, Jacka, Zosi i Azora. Kochani, wielkie brawa dla nich, ja nie mam pojęcia, kto co wygrał.